Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Cichecki Mikołaj. Porozmawiajmy o sporcie. Moi drodzy, znów będę Wam opowiadał o skokach narciarskich. Za nami kolejny konkurs w Engelbergu. Niestety Polacy skakali tak średnio, stabilnie na swoim poziomie, bez błysków. Aby znajdować się w topowej dziesiątce, trzeba oddawać dwa równe skoki. I zarówno Piotrek Żyła i tak samo Olek Zniszczoł w tej drugiej serii skakali lepiej, potrafili awansować o kilka pozycji, ale to tylko starczyło na drugą dziesiątkę. Czterech Polaków punktujących to jest taki pozytyw. To, że Piotrek Żyła i Olek Zniszczoł potrafią zaatakować w drugiej serii, no i to, że Wolny znów zapunktował. Martwi mnie to, że Kamil Stoch po tym jak w sobotę był 18, no to już w niedzielę od samego rana, biorąc pod uwagę kwalifikacje i także ten konkurs główny, zawiódł, niestety spóźnił ten skok. A ostatnio przecież się wydawało od tego momentu, że skakał stabilnie w tej drugiej dziesiątce, widać było powoli przebłyski, a teraz skoczył gorzej i pewnie będzie z Dawidem Kubackim walczył o tą pozycję no, na turniej czterech skoczni, bo wydaje się, że no, zarówno Wąsek, Zniszczoł i Wolny, ich pozycja jest niezagrożona. Piotrek Żyła tym dobrym weekendem w Szwajcarii i także tydzień temu w Pucharze Kontynentalnym jakby no chyba wyskakał sobie udział w tym najbliższym turnieju czterech skoczni. Najlepiej byłoby Dawida Kubackiego i Kamila Stocha razem sprawdzić. No ale te wyniki polskich zawodników, 14. pozycja Zniszczoła, 17. Żyły, plus do tego 20. Wąsek i 27. Wolny. Biorąc pod uwagę ten magiczny Engelberg Szwajcarię, no to to są takie wyniki, które nas nie cieszą. No ale Tomasz Thurnbichler cały czas mówi, że są pewnego rodzaju takie, no, że idą krok po kroku, że najważniejsze są mistrzostwa świata, no oby na tych mistrzostwach świata w Trondheim był medal, bo na razie to inni wygrywają i zwyciężają. Jeżeli chodzi o turniej czterech skoczni, to ja powiem Wam szczerze, że ja bym zabrał Kamila Stocha z uwagi na to, że no tylko w tym sezonie trzykrotnie nie punktował, raz w Ruce, w tym loteryjnym konkursie, z tego co pamiętam, to był 14. Po sobocie, po zeszłym weekendzie wydawało się, że Kamil łapie powoli ten błysk. Wiadomo, turniej czterech skoczni to jest takie miejsce, że tam trzeba jechać i wygrywać, no ale z drugiej strony Dawid Kubacki teraz ostatnio trenował, skakał też z niskich belek. Słyszę, trenerzy, którzy z nim trenowali, eksperci Eurosportu również mówią o tym, że te treningi przyniosły odpowiedni efekt, ale tak na dobrą sprawę musiałby się sprawdzić w takich warunkach treningowych. Najlepiej, gdyby Kubacki z Stochem skakali, no ale biorąc pod uwagę, że ten okres świąteczny jest teraz, polscy skoczkowie wracają z Szwajcarii, więc pewnie do takiego sprawdzianu nie dojdzie, więc powiem Wam szczerze, no ciężka decyzja czeka trenera polskiej kadry. Na pewno dla któregoś z naszych weteranów to będzie smutna informacja, no bo przecież Dawid i zarówno Kamil wygrywali właśnie TS, a brak w rozpoczynającym się 73. turnieju czterech skoczni któregoś z tych wymienionych zawodników to na pewno byłby dla tych naszych mistrzów taki pstryczek, ale jeśli mnie się pytać osobiście, kogo bym zabrał, no to ja bym jednak zabrał Kamila Stocha, a Dawida Kubackiego po prostu bym w tej drugiej części dopiero potem zaangażował, dokonał takiej podmianki za tego zawodnika, który na początku tego turnieju by zawodził. No niestety, na razie musimy się przyzwyczaić do tego, że takim naszym najlepszym wynikiem w obecnym sezonie, z jakich możemy się cieszyć, to jest miejsce w topowej dziesiątce i jakby czerpać radość z takich pojedynczych sukcesów, jak właśnie Wolny, punktujący piąty raz na 6 konkursów, że Piotrek Żyła z tych naszych weteranów jest głodny skakania i po tej kontuzji widać, że cały czas ma te przebłyski. Szkoda, że tego jednego dnia został zdyskwalifikowany i w tym drugim konkursie, no ten drugi skok dopiero oddał bardzo dobry, ale to jest pewnego rodzaju taki prognostyk, że jak ustabilizuje formę, to może na mistrzostwach obroni tytuł albo w końcu wskoczy na te podium, tylko żeby to zrobić, musi być stabilny. No ten atak Olka Zniszczoła mi się tutaj podobał, no bo przecież po pierwszej serii był w trzeciej dziesiątce i zaatakował i awansował na 14. Tutaj Piotrek również zrobił taki atak i to był taki pozytyw tej drugiej serii, że Piotrek i Olek atakowali w drugiej serii, poprawiali tą swoją pozycję i dali nam taką radość. No, Paweł Wąsek dzisiaj tak średnio, powiem Wam szczerze, że jak po pierwszej serii był polskim skoczkiem najlepiej sklasyfikowanym, był na początku tej Pod koniec drugiej dziesiątki to powiem Wam szczerze, że liczyłem, a może zaatakuje. Liczyłem na jego taki atak w stylu Żyły bądź właśnie Zniszczoła. Nie udało się, 24 Polaków punktuje. Może właśnie dopiero w tym drugim periodzie będziemy lepiej skakać. A dzisiejszy konkurs w Szwajcarii to można powiedzieć, że Austriacy urządzili sobie mistrzostwa Austrii. No bo podopieczni Widhelca zajęli wszystkie trzy miejsca na podium. Ten niesamowity 22-letni Tschofenig wygrał drugi raz w sezonie. Hoerl był drugi. A moi drodzy, na trzecim miejscu Stefan Kraft, czyli zawodnik, który broni kryształowej kuli. No, cały czas jest no, w niesamowitej formie, zbliża się turniej czterech skoczni. Może to on pokusi się o zwycięstwo, no bo wiadomo, Hoerl czy Tschofenig nie wygrywali tego TS-u, więc może ten stary mistrz spróbuje zaatakować. A zobaczcie, jak się turniej czterech skoczni coraz bardziej zaczął zbliżać, no to Paschke trochę zawiódł, no bo zarówno w sobotę, jak i niedzielę no już nie stał na podium. Na początku tego sezonu dominował, królował, wygrywał, zwyciężał 5 razy, a tutaj w Szwajcarii bardziej pokazał taką formę wakacyjną, świąteczną. No i zarówno Tschofenig i Hoerl trochę punktów do tej klasyfikacji odrobili. Dzisiaj cieszy mnie postawa Forfanga i także Deschwandena. Ci zawodnicy z tej światowej czołówki skakali bardzo daleko. Tutaj jeszcze tak właśnie patrzę na tą klasyfikację. No, chciałbym, żeby Gregor Deschwanden był takim czarnym koniem turnieju czterech skoczni, no bo zwycięstwo w 73. TS-ie Tschofeniga, Krafta, Hoerl, powiem Wam, czy nawet Paschke by mnie nie cieszyła, ale takie zwycięstwo weterana Deschwandena, który ma żonę Polkę, to dla nas kibiców piłki, kibiców skoków narciarskich, to byłoby naprawdę coś wielkiego. Powoli tutaj widzę, że reprezentanci Norwegii coraz lepiej skaczą. Sundal 7, Osewald 8, Geiger tak po cichu 9. Dzisiaj było trzech Niemców, nie trzech, tylko jeden Niemiec w topowej dziesiątce. No zwykle tak bywa, gdy na przykład Wellinger został wycięty, Paschke skakał tak kiepsko, no to Geiger bronił tego honoru niemieckich skoków. Zdążyliśmy się do tego przyzwyczaić, że to wszystko tak wygląda. Cały czas ten rezerwowy Ortner zadziwia, cały czas skoczył do tej kadry za kontuzjowanego kolegę. Jak nie podium, no to w tej topowej dziesiątce utrzymuje się. Szkoda, że my nie mamy takich zawodników.
Na pewno Markus Müller zasługuje na uwagę, 11. miejsce. Ryoyu Kobayashi powoli, powoli idzie swoim tempem. 12. pozycja przed Zniszczołem. Dzisiaj Paschke no zawiódł. Dzisiaj Lindvik znów wycięty, dopiero 19. Lanišek na 23. pozycji, to także jest takie rozczarowanie. Władimir Zografski dziś 26, ale był taki moment, bo przecież przez ten śnieg padający to niektórzy skoczkowie trafiali na gorsze warunki. No i Granerud zawiódł, 32 pozycja, czy również miejsce w tej poza topową 30 Eisenbichlera, to jest pewnego rodzaju rozczarowanie. Tutaj, gdy patrzę na tą klasyfikację Pucharu Świata generalną, moi drodzy, teraz właśnie jestem w Krynicy Górskiej, więc właśnie z uwagi na to, że będę na desce już jeździł następnego dnia w takich niecodziennych warunkach, tutaj dla Was komentuję. No i po 10 konkursach Paschke ma już tylko 79 punktów przewagi nad Tschofenigiem, a 84 na Janem Hoerle. Kraft 248 punktów traci, więc powiedzmy sobie szczerze, ci trzej zawodnicy podopieczni Withelca, myślę, że będą Paschke atakować. Cały czas dla nich realna jest nawet ta kryształowa kula, nawet tutaj Gregor Deschwanden tracący 251 punktów, czyli 34-latek mógłby powalczyć o tą kryształową kulę. No ale jak patrzę na topową dziesiątkę, no to królują Niemcy, no bo na pierwszej pozycji Paschke, na szóstej Wellinger, na dziewiątej Geiger. Można pozazdrościć Horngacherowi, że ma trzech zawodników w topowej dziesiątce. Pamiętacie te czasy, kiedy my mieliśmy tylu zawodników w najlepszej dziesiątce świata. No to jest taki peleton, Tschofenig, Hoerle i Kraft. Ci zawodnicy próbują Paschke gonić. Tutaj jako piąty taki dla mnie zawodnik, który oczarował mnie w tym sezonie, no to Gregor Deschwanden na piątej pozycji. No i Norwedzy, Sundal siódmy, Lanišek dziesiąty, no i ten młody Ortner ósmy, no to jest ta topowa dziesiątka. A najlepszy z Polaków Olek Zniszczoł 18, to na pewno to jest dobra pozycja moim zdaniem. Olka 19, Paweł Wąsek, więc z tych wyników tych dwóch zawodników możemy być zadowoleni. Ja powoli liczę na to, że Olek Zniszczoł z biegiem tego sezonu będzie skakał coraz lepiej i w końcu wskoczy do tej topowej dziesiątki i wskoczy na podium, tak jak w zeszłym sezonie. Chciałbym, żeby Paweł Wąsek również podążał śladami Zniszczoła. Jakub Wolny 26 też robi swoje, więc ja z dyspozycji tych trzech zawodników jestem zadowolony.
No Kamil Stoch na 10 konkursów, 28 pozycja, Kubacki 30, no to jednak to jest pozycja rozczarowująca. No i na ten moment wydaje się, że Piotrek Żyła, który jest 41 z tych naszych weteranów, może on najszybciej pokaże ten błysk, więc jestem ciekaw, jak to wszystko będzie wyglądało. No na pewno jesteśmy na tej szóstej pozycji w Pucharze Narodów. Tracimy trochę punktów do Szwajcarów, no bo tam Payer skacze czasem Ammann będzie punktował, no tak no dobro Paweł Deschwanden dla Helwetów najlepiej punktuje, a my właśnie za sprawą Zniszczoła, Wąska, Żyły, Stocha, no próbujemy cały czas jakby tym Szwajcarom dotrzymywać kroku. No i Japończycy tak nam depczą po piętach, no bo tracą 96 punktów, więc to będzie się w tym najbliższym czasie tasować. Ale tak jak mówię, taką imprezą docelową to są Mistrzostwa Świata. Tam chciałbym, żeby medal był. Liczę, że te obietnice Tomasza Thurnbichlera zostaną spełnione, że nasza drużyna tam będzie zdobywała medale drużynowo, może indywidualnie. A jeżeli chodzi o turniej czterech skoczni, no to chciałbym, żeby w każdym konkursie, który będzie się odbywał, któryś z naszych skoczków znajdował się w top 10. No bo zwycięstwo w tym sezonie będzie trudno, bo jak widać niestety podopieczni Withelca, podopieczni Hongachera królują, rządzą, plus do tego Deschwanden reprezentacji Norwegii, plus czasem Słoweńcy zaskoczą. No tak wyglądają potencjalni kandydaci do zwycięstwa. Chyba że nagle, tak jak widzieliście, mieliśmy ten weekend, Paszke zawiódł, przestał dominować i stąd nizową, to są skoki, a może będzie taka sytuacja, że tacy zawodnicy jak Granerud, Kobayashi, którzy od początku sezonu zawodzą, nie złapali tej topowej formy, nagle coś im się tam w głowie przestawi, może Piotrek Żyła do nich dołączy i ci zawodnicy będą nas oczarowywać w czasie turnieju czterech skoczni. Bywały takie czasy, kiedy właśnie rozpoczynał się ten turniej, który odbywa się w okresie świąteczno-noworocznym, nagle zwyciężał taki zawodnik nieoczywisty. Moi drodzy, jeżeli chodzi o takie sprawy bieżące, no to będę Wam pewnie nagrywał odcinki o piłce nożnej, może boks się pojawi, koszykówka, no na pewno w święta będzie się działo. Życzę Wam wesołych, radosnych świąt. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!